Okej, witam was serdecznie, tutaj Esu. To jest kolejny odcinek Let's Playa do Might and Magic 8 <clears throat> Dzień Niszczyciela. Dobra, chyba już wiem, jak całą tą pułapkę tutaj przejść. Najgorzej, że mi się... Zresztą zaraz zobaczę, światło pochodni 28 minut. Okej.
Nie możemy odpoczywać tutaj.
Aha, okej, dobra, trudno. W takim razie trzeba pogasić wszystkie przyciski, gdzie się świecą oczy węża. W ten sposób. Dobra. Trzeba było po prostu pogasić przyciski. Ja tego nie widziałem, bo miałem... O, ale tu ich jest dużo. Okej, spróbujmy w takim razie. No to jazda. Boże. Trochę ich tu dużo. Wiecie co, zdecydowanie jesteśmy za słabi mimo wszystko na te zabawy tutaj z tymi jaszczuroczukami. Przepraszam na chwilę. Okej, sorry. Oni jakoś tą magią wody walą we mnie, ale mimo wszystko nie jest trudno ich zabić. Dobra, to prawdopodobnie są pułapki te czerwone. Ale no kurde, chciałbym tutaj jeszcze pójść, bo wiem, że tutaj było zadanie do oddania. Jakiś tam kryształ, coś tam jeszcze można było zebrać. No ale jak ja mam sobie z nim poradzić, jak ja jestem taki słaby? Chyba będę musiał wrócić do miasta, już nie nagrywać tego, żeby się nie dłużyło. No i sobie kupić te wszystkie ekwipunki. Jeszcze raz mogę w sumie spróbować. Sprawdźmy, jakie czary mamy. To oczywiście nic ciekawego. Promień światła. Pierdu, pierdu. Dobra, może toksyczną chmurę. Za mało punktów magii. O.
Nie wiem. Teraz jestem zły.
Załatwione.
No nie wygląda to za ciekawie. Nikt nie żyje oprócz naszej bohaterki. Nie wiem, czy to jest w ogóle opłacalne. Takie zabawy. Szczególnie, że tu ich pewnie będzie więcej. Cholera, to będzie bardzo źle, jeśli jest ich tu więcej. A, okej, dobra. W takim razie kiedy indziej, no. Kiedy indziej tu przyjdziemy. Czasem chodźmy dalej. Postaram się nie chodzić po tych czerwonych gównach, które tutaj nas zabiją zapewne. Tak, stąd będą leciały kule ognia, jak się wejdzie. To pamiętam. Albo coś takiego, jeszcze inne jakieś czary. Standardowa pułapka. O, matko, jeszcze wy. Dobra, i to jest już wyjście ze świątyni. I tu jest przystań i można z tej przystani się chyba dostać do już tego całego Ravenshore. Ale czy tu czegoś nie mam? Bo wydaje mi się, że tutaj coś jest na mapie ciekawego. Okej, dobra. Dobra. Więc w takim razie tutaj mamy już teleport aktywowany. Możemy się z miasta tutaj poruszać. Nie trzeba nam wracać do świątyni. I teraz zastanawiam się, czy faktycznie przerwać nagrywania i nie pójść, nie pozbierać tej pieniędzy, nie kupić tego wszystkiego nowego. Bo to będzie bardzo długo trwało naprawdę i myślę, żeby was to znudziło. Bo oni są po prostu za słabi. Oni są standardowo za słabi na takie zabawy. A chciałbym mimo wszystko jednak wykonać to zadanie, zanim opuszczę wyspę. Ale żeby wykonać to trzeba, wiadomo, pokonać te wszystkie wężoczłeki i inne tam pierdoły.
Sklep zamknięty.
Z 6 rano do 6 wieczorem. Okej, w takim razie karczma zostaje tylko. Cudowne leki. Kuracji, klątwy, siedziba głowy klanu. Gospoda awanturnika to na pewno nie to. Bezpieczny save to również nie jest to. Dobra, tego truciznę uleczymy.
Jesteśmy do usług.
Super.
Podążajcie dalej.
No i trzeba poczekać do rana. To sobie poczekamy. Godzinę 6, to od 8 chyba to było. I teraz możemy już pójść posprzedawać troszeczkę tego wszystkiego.
Przygotuję was do bitwy.
Sprzedaj kowal, hop, hop, hop.
Hop. I tutaj do identyfikacji zostały rzeczy. Plus pierścionek. Przygotuję was do bitwy. Spoko.
Moglibyśmy to wykorzystać. Nie wiem.
O, to do zidentyfikowania, bo to pewnie będzie coś dobrego, skoro on nie może tego zidentyfikować.
Nie wiem.
Kto ma jeszcze księgę? Ty masz księgę i masz te rzeczy do sprzedawania. Coś nowego?
Mamy najlepsze eliksiry.
Sprzedaj. Identyfikacja? Nie, ty nie robisz. Ja, alchemik, nie mam pojęcia o takich rzeczach jak pierścień.
Usiądźcie, zaraz do was podejdę.
O! O, dobra. Na razie to nie jest potrzebne. Aczkolwiek wiem, że miałem księgę komuś oddać. Zaraz sprawdzimy komu. Wytyfy, no to komu miałem tą księgę oddać? Proroctwa węża. No cóż, nie wiem. Tu jest bank. O, jest. Tutaj z tyłu jest.
Mamy księgi władzy.
Uczenie się, uczenie się, uczenie się. Magię. Magii na razie nie będziemy rozwijać. O, tego szukam cały czas. Dobra, będę pamiętał, że to jest tu.
Wspaniałe relikwie i kurioza!
Czy komuś potrzebny jest hełm? Hełm, rękawica. Dwa hełmy i rękawica. Sprzedaj. Identyfikacja. Sprzedaj. Cyk. I co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Tych księgi się nie da sprzedać, ale to możemy sprzedać. Wesoło. I to też. No i mamy jeszcze w ten sposób 5000 sztuk złota. Dwa hełmy i rękawice. Każdy z was... Nie, ty masz hełm jeden, a rękawic masz. Jedna rękawica, jeden hełm do kupienia, ok.
Wspaniałe relikwie i kurioza!
Kto nie miał rękawic? Ty nie miałeś? Nie, miałeś. Ty. Hop. I hełm dla naszego templara. O, super. No dobra, to troszeczkę się już podbiliśmy. Niewiele. <clears throat> Proroctwa węża. Maybe here.
Raczej nie. Raczej nie. To chyba są domy nauczycieli. To takie niebieskie, fioletowo dziwne rzeczy. W gospodzie awanturnika, z tego co wiem, chyba nikogo nie będzie.
Witaj, wędrowcze. Witaj, wędrowcze.
Nie, raczej nie. Nikogo nie ma. W ogóle fajny głos. Witaj, wędrowcze. Dobra, jeszcze kowal w takim razie. Nas czeka po drodze.
Chcecie trochę poćwiczyć?
Mamy coś dla was.
Dobra. Nic ciekawego. To na pewno. Raz, dwa. 300, 300, 400, 800 wyjdzie. Skórzane kubraki. Dobra, dwa skórzane kubraki kupimy.
Mamy coś dla was.
Jeden dla niego, jeden dla niej. O, to idzie na sprzedaż.
Mamy coś dla was.
No, sprzedaj to. O. Kuźwa. Dobra, jest fajnie. Kasy mniej. Sprawdźmy nasze w ogóle klasę pancerza całą. Czy to jest w ogóle opłacalne? <laughs> Dobra, wiecie co? Idziemy po czary. Bez czarów raczej nam się nie uda. Weźmiemy sobie jeszcze coś takiego. On zadaje ile obrażeń? 1 na 3 punktów obrażeń. Bardzo słabe. 1 na 3, a to zadaje... O, to jest o wiele lepsze.
Tak.
Okej, ty zostaniesz na szybkie zaklęcie. To. Ty nie masz, ty nie masz, ty nie masz, a ty masz leczenie. A ty widzę, że też coś masz ciekawego, kleryku. Również leczenie, leczenie osłabienia, błogosławieństwo. No dobrze. Myślałem, że to jest grupowe. Kurde, szkoda, że nie grupon. Dobra, to idziemy bić piratów w takim razie. Zobaczę, czy w końcu mi już działa to dość ciekawe zaklęcie.
Tak.
No, już działa. Ostatnio nie działało to latanie. No idziemy troszkę expić na piratach.
Bukanier? Jezu, prawie trafiłem tych swoich. Już by się na mnie rzucili zaraz. A, źle, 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 źle. Źle, źle, źle. O, super. No, teraz to troszeczkę lepiej idzie, jako że zacząłem czary używać. Więc ogólnie spoko. Z łuku, z łuku, z łuku ich. O, tak. <laughs> Dobra. Udało się całkiem fajnie. Chyba mi latanie znowu nie działa. Znowu nie działa, dobra. Tutaj chciałbym przejść, ale niestety nie widzę żadnego teleporta, który jest za to odpowiedzialny. A szkoda, już się zrespawnowali piraci. Można ich tutaj pobić. No, dawaj. Super. Bukakier. Co się w ogóle stało? Omdlenie? No to powinno się uleczyć. Wpadł do wody i zginął. Dobra. Uciekamy stąd. Widzę, że się niebezpiecznie robi. Jak większość z nas nie żyje. Szczególnie, że nasze typy od leczenia nie żyją. A, aha, dobra, mana mu się skończyła. Się właśnie dlatego zastanawiałem, dlaczego on nie lata. A to mana się skończyła. Chyba dlatego. Dobra, myślę, że tu jest w miarę wygodnie. Co się stało, kurde? Piraci! Spadam stąd. Idę do karczmy w ogóle, bo to nie ma sensu. Świątynia nie. Szkoda mi kasy na świątynię. Karczma będzie lepsza.
Ja pierdzielę, gdybym tylko wiedział, gdzie ona jest. Biegam jak pojebany, za przeproszeniem po tym i szukam tej karczmy. Cudowne leki.
Chcecie trochę poćwiczyć?
<laughs> To jest fajne, że ona nie jest w stanie się uczyć. Bo nie żyje.
Wspaniałe relikwie i kurioza!
Leczenie paraliżu, leczenie osłabienia, klejnot, telepatia. Telepatia to jest tak słaby czar, że po prostu żal. Czy to nie było z drugiej strony tej tutaj, z boku? Jestem mniej więcej pewien. Aha, okej, dobra.
Usiądź, miłego odpoczynku.
Dobra, w takim razie tu jest karczma, a tu jest kowal. No to przynajmniej przy karczmie jest kowal. No to fajnie. Więc idziemy do kowala. Chcę chociaż troszeczkę lepszą broń kupić. Bo na razie żadnej magii nie mam za fajnej. Żadnych jakichś ognistych pocisków.
Przygotuję was do bitwy!
Ani pierdołów. No ten typek, jak widzę... 2 do 5, 2 do 4 plus 2. 4 do 2, 2 do 4, 4 do 2. Nie wiem, czym to się różni. No to jest w ogóle mocne, wow. No dobra, wezmę to, w takim razie spróbuję. 3 do 3 do 9. 4 do 12, wow. No, no, no. 2 do 10. 4 do 10. Okej. To pójdzie na sprzedaż. I potrzebuję miecz.
Przygotuję was do bitwy!
Potrzebuję dobry miecz i dobry sztylet kupić. No ale on niestety nie ma. Ma jakieś same do dupy miecze. A sztyletów w ogóle nie ma. A szkoda wielka, szkoda wielka. Dobra, chodźmy te czary zobaczyć. Myślę, że to również jest w miarę ważne. Okej. I co my tu mamy? Sprawdźmy to. Mamy magię powietrza, magię ognia, ognisty pocisk światło pochodni.
Mamy księgi władzy.
Ognisty pocisk światło pochodni, ognisty pocisk światło pochodni. No jak widać, nic nie ma ciekawego. Czy on ma magię powietrza? Powietrza, powietrza. Jest powolne spadanie i czaszka.
Mamy księgi władzy.
Iskry można.
Strasznie drogie, nie można. Kto ma ziemię? Ty masz ziemię, ale nic z ziemi nie masz.
Mamy księgi władzy.
Mnie. O, to jest ciekawe. Zabójczy rój za 700 i spowolnienie za 300. Na pewno to kupię. I zabójczy rój za 700. No dobra, no niech stracę.
To się przyda. Użyteczne na...
Użyteczne. No jasne, że tak. Dobra, no to może z tymi nowymi czarami troszkę łatwiej pójdzie. A w ogóle jeszcze czegoś nie sprawdziłem. Woda.
Mamy księgi władzy.
Przebudzenie. Aha, okej, dobra. Odporność na magię wody, odporność... Lodowy pocisk. Rozpylenie trucizny. Lodowy pocisk, rozpylenie trucizny w wodzie. Lodowy pocisk.
Mamy księgi władzy.
No dobra, no dobra, kupuję. Aż mnie boli, tyle kasy wydałem na to.
To się przyda.
Dobra, to fajnie, że się przyda. Teraz sprawdźmy, co ty w ogóle kupiłeś. To jest lodowy pocisk. Wygląda dwuznacznie. 1-4 obrażeń, ale żal. Zabójczy rój, 1-3, słabe. A spowolnienie jest dość ciekawe. Szczególnie jeśli się już dobrze rozwinie tą magię, ten typ magii. No ale co, może pancerze? Kurde, chociaż żeby jakiś pancerz kupić fajny. Albo ten miecz, to jest taki gówno. 3 do 3 plus 3. 3 do 3 plus 3, 3 do 3 plus 3.
Przygotuję was do bitwy!
3 do 4. 4 do 5. A to jest w ogóle oburęczny, okej. 4 do 5, no rozumiem. I 600 kosztuje. Nie no, 550. Nie, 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 nie. Jednak mimo wszystko podziękuję. Idziemy w takim razie jeszcze raz już pod koniec odcinka do tej świątyni. Jeśli teraz nam się nie uda, trudno, olewam to. I no cóż, no i zasuwamy wtedy do Ravenshore i kiedy indziej się wróci do tej świątyni i się wybije to wszystko. A jak się uda, to tym lepiej. Dobra. Tu jest ta sala. O nie! Jak mogłem o tym zapomnieć?
Dobra. Ale przynajmniej nikt nas nie zatruł. <laughs> Przynajmniej nikt nas nie zatruł i mamy troszeczkę kasy z tego. Dobra, out. Out! Ciekawe. W ogóle wytyfy. Coś mi się tu bardzo nie zgadza. W ogóle przydałaby się lewitacja, wtedy byśmy mogli się dostać do tych skrzyń na rogach. Kurde, byłem tu. Byłem tu na pewno. Tu, dobra. No i sprawdźmy, no. Spróbujmy w takim razie. A, SU1 do cholery. No, okej. No i sprawdźmy te wszystkie lodowe pociski w takim razie. Spowolnienia, rój. Spoko. Wampiryczna broń, toksyczna chmura. Jazda. Ale obrywamy. Wiecie co? Nie widzę tego jakoś. Zdecydowanie nie widzę tego, żeby nam się to udało. No ale cóż. What can I say? Dobra. Spadamy stąd, szkoda. Jest mi strasznie smutno, ale jesteśmy... Oh fuck. Jesteśmy zbyt słabi, żeby jeszcze tutaj iść. Albo lamie. <laughs> Wychodzimy stąd. Won. Okej, dobra. Przed nami okręt do Ravenshore. Proszę bardzo. No i to jest już koniec odcinka, więc zapisuję. I w następnym odcinku zasuwamy do Ravenshore, uciekamy w ogóle z wyspy. Nie ma sensu tu na razie dłużej siedzieć. Potem się oczywiście tutaj wróci, naturalnie. No i tyle. No, trzymajcie się, pozdrawiam was i zachęcam do komentowania. Pa, pa, cześć.